Ta żebla za wysoko.
Płyniemy na wyspę.
No nie wierzę.
Ja mu naklejkę dam do wody kiecną. Ty głupi? Złombol, złombol, złombol. Byliśmy na wizycie z prezydentem, także niestety to zobowiązuje.
Zielone na maksa, bardziej się nie da.
YouTube!
Jest!
Turkish! Usta burada!
Daj!
You are Instagram?
Daj.
Korbować chłopaki, korbować.
Jedziemy na wycieczkę. Będziemy płynąć statkiem na wyspę Gi- na wyspę Giresun.
Jaki tu spokój, la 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 la. Nic się nie dzieje.
Dobra, siadać! Cisza! Kierownik wycieczki liczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Gaj,
Zielony gaj, w tym gaju tak ponuro, że przeraża mnie. Ta szepta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ta żebla za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. W tym harcerz idzie zwolna, to krótko widzę cię. Urok nie zachwyca, czy chcesz wyjść mną, czy nie?
I taki podkład do panoramy Giresunu.
W autobusie włączyli nawet piosenkę złombolową.
Wyruszamy w niezwykły rejs po Morzu Czarnym. Na pokładzie statku prezydent miasta Giresun oraz blisko czterdziestu uczestników charytatywnego rajdu Złombol.
Hello, hello.
Zdjęcie się z tym Mariuszem robi. I z Łomborki.
Płyniemy na wyspę jakąś, Giresun, razem z prezydentem miasta i około czterdzieści, może ponad złombolowców.
Miasta,
Taka wycieczka zasponsorowana przez miasto tutaj, przez prezydenta. I załapaliśmy się. Wszyscy z naszej tu ekipy.
Co za różnica, na czym się nie znam?
Pomykamy właśnie chyba na tą wyspę przed nami, co widać. Gdzie on?
Czy to będzie widać?
Jest! Jest, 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 tylko...
Delfiny, no nie wierzę.
A nie, bo ja patrzę, to coś mi podskakuje do góry, mówię, co to zając?
Naszym celem jest legendarna wyspa Giresun. Miejsce pełne historii, pięknych krajobrazów i niespodzianek natury. To właśnie tutaj często można spotkać delfiny, które towarzyszą żeglarzom w drodze na wyspę. To wyprawa to połączenie przygody, pasji i niezwykłej gościnności mieszkańców Giresun.
Ben özet olarak anlatacağım tüm misafirlerimiz için. Giresun Adası Türkiye sınırları içerisinde Karadeniz bölgesine bağlı yaşanılabilen iki adadan bir tanesidir. Diğeri Kocaeli.
To jest wyspa Giresun, zamieszkała przez białe mewy. Białe mewy trzy.
Ee, efsanelerinden bahsedeyim ben size. En çok bilinen efsanelerinden bir tanesi Hamza Taşı. Bu yolculukta birçok badireyi atlatıp önce oradaki Yason bulunduğu ardından ise Giresun Adası'na gelmişlerdir.
Szalony prezydent.
Burada efsaneye göre Herkül'ün on kutsal görevinden biri olan İstepnus Soyundan kovulduğu kurtarma savaşı altın postu burada ararlar fakat bulamazlar.
Potrzymaj Janeczka buty, ja płynę za nim, na tą naklejkę, on spierdolił przede mną. Ja mu naklejkę dam, on do wody kycnął. <laughs> Wygłupi?
Yollarına devam ederler. Gürcistan Batumi sınırları içerisinde altın postu ele geçirirler.
No chodź, nie wygłupiaj się.
Dönüş yollarında ise tekrar Giresun Adası'na uğrarlar.
No to chyba. Patrz, jaka to płytka woda jest. Tak jak ten statek tu pływa.
Medea yani Yason'un
O, to jakieś chyba kółka są dorobione w tym statku pod spodem.
Yason'la beraber yolculuğa çıktığı kadın altın postun aslında olması gereken yerin burası olduğunu düşünüp Yason'dan gizli bir şekilde bir koç kurban eder.
Szalony prezydent.
Kestiği koçun postunu Yason'a verir, asıl postu da Giresun Adası'na gömdükleri.
Dlatego policja tutaj jest i pilnuje go. Gdzie on płynie?
Patrz, pływa, pływa, a i drugi za nim.
Do tamtego?
Ochroniarz za nim.
Albo ochroniarz, no też mi się tak wydaje, że to ochroniarz prędzej.
<laughs> Ochroniarz za nim, dyma. <laughs> Ty, to są testy na kondycję dla ochroniarza.
To chyba wymiękał koniarz.
Water good?
Halo!
Good water?
No ale my nie płyniemy na nich, czy stoimy? Czy mam wrażenie, że
Nie, my
A jakby go teraz
płyniemy?
płyniemy chyba.
ten złapał za nogę?
Nie.
No kurna, a oni już zdążą ucieknąć?
Nie, tak się tylko wydaje.
Znaczy on chyba jest na przynętę, żeby go rekiny zjadły.
Ja też mi się wydaje.
A może to coś się przesuwa?
No mam wrażenie, że płyniemy.
Zaraz ci powiem.
I? Piotrek?
Coś się przesuwamy.
No mi się tak wydaje, że minimalnie się przesuwamy.
Przesuwamy się ten podroze. To znaczy wiesz, oni tam potrafią to sterować. Może to jakieś uprawnienia ma.
No.
Nie tak jak na Złombolu wszyscy jadą na żywca. <laughs>
Gdzie? A no, bo tu płynęły inne, inne łódki jeszcze płynęły.
Panie prezydencie, pan uważa?
Ty, a może my też tam pójdziemy?
Tu też jakieś szychy.
Czekamy, aż tam te szychy wyjdą?
Może my tak wszyscy musimy się po prostu przeprawić na tamten brzeg. I on, słuchajcie, on może nam pokazał, że tak należy tam na tą wyspę zwiedzać.
Tak, dokładnie.
Zwiedzać. No.
Ty, Piotrek, wpadłeś na to w końcu.
Jak to na wskoczy, to bąbelki były tylko wyszły i tyle.
A ochroniarz stoi cały czas koło niego, widzisz?
I co by zrobił?
Nie? Ból, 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 ból,
No jakby go rekin jakiś atakował. Nie, może by swoją nogę podłożył.
Nie pchaj mnie, bo mi zaraz telefon spadnie.
A ja nie liczę na to, że się spadnie telefon.
To jest.
Chcesz jeszcze w Turcji telefon kupować?
Nie pasuje kupić.
No właśnie.
Tureckie, to, to, to blisko, tak.
Najlepsze na pewno.
To jak nie blisko Chin, to masz, podejrzewam, ceny troszkę niższe.
Już blisko Chin, to wiesz. No.
Ale będzie bardziej...
No.
Jeździł, jeździło się śmigiełkami, Syrena.
Syreną?
Tak.
Ja miałem
No to ja mam dwie. Jedna jeszcze czeka na remont.
Ja już nie mam, jakby jak kuchnia to miałem. Ja prawo jazdy nie miałem, a jeździłem.
To ja, co ja?
Teraz już tam zostajesz.
Miałem osiemnaście lat, no to przyjmie, że na okrągło rok. Ponad tak dziesięć lat temu.
Wow!
piętnaście lat temu, nie? osiemnastka skończona, pierwsze auto, no to było tak, że tam były dwa auta w domu, nie?
Patrz, podpływają pod niego. I wskoczy chyba.
No to brat miał prawo jazdy, tato, nie?
A stoi na murku.
No to dwa auta się przydały, no to
Tak, patrz, wezmą go.
No, dokładnie.
Brawo! Fajnie się pływało?
Najbardziej jestem zadowolony, jaki w życiu kupiłem miałem.
Mokra woda, super, nie?
Ale od straży go odkupowałeś gdzieś?
Ale widziałaś technikę, jak
Nie, był jeszcze
A,
tam trochę tam, tam,
pośrednik.
widzieliśmy,
Aha.
no,
widzieliśmy.
Handlarz, ale, ale jak wykupowałem od tego handlarza
Podziwialiśmy.
końcóweczkę już żabeczką, bo mnie nie wiedziałem, gdzie płynę.
z komisu, no to miał trzynaście tysięcy od nowości. Wiem z którego S P, dokładnie z Ustrzyk, z z, z Ustrzyk Dolnych.
Ale ośmiornica obok ciebie przepłynęła.
Tylko nie...
Na bombę, kurwa.
Było widać.
A była fala, była fala.
Gej, gejzer.
Minęło lat na łodzi, kurwa.
Sorry, sorry, sorry.
A nie.
Can we take a photo as well?
on lira alır.
<laughs> Rozchwytywany.
Okay, no problem. Weź taki, weź taki prezydent, nie?
Zawalisty chłop.
No, zajebisty. Bo u nas to by było, kurwa, wyżej by srawek dupę miał. No. Ja, ja tak obrzydliwie wyglądam cały czas.
Zlombol, zlombol, zlombol.
Złombol! Złombol, złombol, złombol! La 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 la.
I Marian Złombolowy został na statku.
No. Ale my jesteśmy w ogóle na tym odcinku naszym.
Nie wiem, co, gdzie
Czy my za daleko nie stoimy?
Nie, to my chyba z tyłu.
O, my pod tym niebieskim domkiem, co się tak świecił. Właśnie wracamy z wycieczki. Z rejsu statka, statkiem.
Będziemy na YouTubach, Leszek. Może będziemy w telewizji, o Chryste, na YouTubie normalnie. O, remont. Duży, duży wiatr. Duży
Coś tak się tutaj wyludniło? Chyba więcej aut stało koło
Nie, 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 nie. Pusto chyba. A może tutaj coś stało?
Tak, to było zapchane, no.
Może już ktoś... O, ciągną się!
To byśmy tutaj się stanęli.
Ciągną się.
No i dobrze. To nie wiem, czy to nie jest ten Adam właśnie ten Lublinek ładny.
Nie, to nie ten.
Nie? A, Green Power, a to nie, no Green Power.
Power to jest szum.
O.
Co kurwa chuj z gołym... Gołym brzuchem.
Ha! Hello! Toż to Czarek na nas czeka!
No kurwa, czekam na was!
Ile można czekać, nie?
Tyle czasu?
No i witam z powrotem!
Tak, niestety, ale słuchaj, byliśmy na kolacji, byliśmy na wizycie z prezydentem, także niestety to zobowiązuje.
A, świeci w środku.
Jak w środku?
To w środku.
A, w środku jest Karolina.
A widzisz, tutaj się naprawy robią.
No, za chwilę będzie
Widownia.
Ale tutaj masz ciemno, to może tutaj trzeba latarkę ci przynieść jakąś.
Nie wiem, miejscowo trochę. Nie, to ja tu w nocy po paluszku. Wchodzi idealnie. Właśnie włożyłem ten jeszcze tylko jedną.
No ale może ci ułatwię, co? Jednak latarkę dam.
Nie, no nie ma sensu.
Przynieś, przynieś, bo przecież jak zobacz, ona tam świeci, to...
Nie, szkoda przynieść. Bo zanim ty przyjdziesz, mam tylko śrubę jedną dużą dokręcić i bał.
I mi nie będziesz mówił, co mam robić.
No taka drobna usterka.
Patrz, jak masz jasno teraz.
Ale to, tam nic nie widzę, tam i tak.
Aby nie... No, no, no.
Ale.
Bo to tam od tyłu trzeba coś.
Tak, ale to będzie moje
Już skończyłeś praktycznie, jak ja przyszedłem.
Tak, no to ja co,
Tomek chce jechać z nami do
Co tu masz rozpięte?
zapiąć go.
Gruzji, widzisz, tak robi, no.
Wiesz tylko koguta tego był jeszcze jeden. Taki kogut stał tu jeszcze jeden, tylko odpiąłem, żeby na ulicy był na środku.
Ja syreny już nie ma, nie?
Odstrzelony. No właśnie w bagażniku.
Nie, no syrena masz w garażu.
No syren też ma w garażu, nawet wie.
Nie, ale włącz.
Co? Jeszcze raz.
No włącz. Bo za, za cicho to jest, to będzie mocno.
Znaczy tamtego nie mam grilla, to mogę zapiąć. Ja go zapnę, zrobię alternator, bo ona też dużo prądu ciągnie.
Aha, no tak, bo to żre, nie?
I ten. Będzie ładować, no na chwilę załączę, zrobię tu szum trochę.
Szum. Odpalili, czy dobrze działa?
Ale to jednej nie będzie.
Jak tam? Czy wszystko działa?
Zaraz zobaczymy.
Obciążony na maksa, już bardziej się nie da.
Jak?
Obciążony na maksa, bardziej się nie da.
O! Dzień dobry.
Słuchajcie, poszukam szwagra.
Jest, jest, siedzi tutaj z nami tam.
U nas jest.
Tak? Bo co gdzie przechodzę, to mówi, że no był taki, był, ale nie ma go.
O!
Jest, jest, siada. Idź tam na, na tył, idź na tył.
Twierdza. Tym żukiem on wjechał.
Spoko widać całe miasto tam?
Spoko widać, bardzo spoko.
Tak? No. Ty, to musimy tam jutro podjechać, mordeczko.
Te wszystkie uliczki są takie malutkie, a samochodziki są jeszcze mniejsze.
Ty, mordo, to musimy tam podjechać z rana.
Jedźcie. Śmiało.
Pionowo, pionowo.
Tak?
Im większy samochód, tym większa frajda.
Co ty gadasz?
<laughs>
A gdzie to tam jest mniej więcej? Gdzie ten napis Giresun? Nie.
Tak, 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 no.
Tak, dokładnie, tak. Tak, gdzie ta, tak, tak, tam właśnie ta góra taka najbardziej, mhm, najbardziej oświetlona. Jedźcie, bo naprawdę, mówię ci, jest warto.
Kurwa, my w szkole w, w białej w technikum mieliśmy takiego żuczka. Normalnie można powiedzieć, że idealny był.
One ze straży wszystkie były idealne.
Znaczy nie wiesz co my mieliśmy w szkole.
No, no to na przykład w urzędzie to tak samo.
No kumpel właśnie Piotr y, kupił tego żuka swojego, takiego zielonego, co ma, ma dwa tysiące
Tu ci go przetrę od kurzu od razu.
On jest właśnie ze szkoły.
Może, może być, tak, może być, bo taki mam zamiar, żeby w ogóle nie mieć przez całą trasę.
Bo nie wiem ile dał, ale
Tak? O kurde, to nie, dobra, bo nie będzie.
Aha, to mówiłeś.
To gościu mu chciał...
Bo później tu będzie wypolerowany.
Tak. Akurat ten kawałek to wtedy byś wiedział, że to ja.
Ale on jest igłą.
Bo to jest do syreny, Tomek, tak?
Czego się przyczepić.
Tak. Tylko gdzie ta masa była podłączona?
Tutaj był tego górny śrubek.
Obojętnie biegunowość?
Chyba tak, tego to ci nie powiem, trzeba próbować.
Jeszcze szkoda, że Tomek nie ma ze sobą pompy, bo na zloty przyjeżdża z pompą, nie odpala ją.
Pompuję wtedy wodę z tego, z morza.
No naprawdę. Gdzieś jak na jeziorem, nad jeziorem czy coś, no to...
Czekaj! No teraz Tomek.
Dobre to.
I żuk dojechał do Giresun w Turcji i leci dalej na Gruzję.
Wszystko na to wskazuje.
Tak jest, super.
Naprawione, usterki usunięte, pędzimy.
Tak, jo, tu żuczek. Żuczek leci, czerwoniutki strażaczek.
Za bezpieczny weekend.
Tak jest. Za wszystkich złomboli.
Tak jest.
Gel bu yana gel gel gel. Kamera çekiyor bizi.
Ja.
Türkiye.
YouTube! YouTube będzie!
Usta usta.
Ja!
Kral usta.
Fotoğraf çek, fotoğraf çekiyor. YouTube.
Ja!
He, YouTube. YouTube.
Yes!
Türk iş. Usta burada.
Daj!
You are Instagram?
Daj.
Instagram?
Ja!
Ya. Ya.
Ne amına?
Oh, thanks.
Wow, thanks.
Perfect, perfect.
Instagram?
Ja.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sticker.
Sticker araç.
Thanks.
Geldik ha.
Wow.
Gel buraya gel gel.
Yeah, Turkish usta.
Turkish usta.
Okej, okej.
Çalışmaz oğlum, çalışmaz, manyak mısın?
Yes, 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 aynen.
Korbować chłopaki, korbować.
Haydi Bozkurt. Dur lan şuraya şey dur.
Okay. Perfect, perfect.
Ja chyba chwilę zagrzeję.
Perfect.
Aşağı yat diyor. Kafan kırarım bak. Tavuk.
No, no.
Ha?
Okay. Okay.
Okay, yok. Yes man.
Ver bir sigara da bana.
No, no.
Sigara versene. Sigara.
Nie, nie, nie.
Sigara, sigara. Ben, ben, ben alayım ben. Ben.
No, no. Yes. Very good. Türkiye. Turkey. Amına koyayım çalışma bak.
Burayı beğendiniz mi Türkiye'yi? Burayı.
Dur bekle bekle. Öyle anlamaz.
Oradan marka bak.
Ja, super.
Super.
Bir daha, bir daha.
Żuk. Y, twierdza.
One minute. I am sorry.
A, mówić, tak?
Oh, speak, speak. Yes, speak.
Żuk wyjechał dzisiaj na twierdzę, w górę.
Wow.
Savaş Usta.
Very nice.
Savaş Usta beni çek.
Ten, ten i ten.
Savaş Usta.
Dwa.
Fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf çek, fotoğraf.
Dur bekle usta.
Lan. Savaş.
Adaya gittiniz mi peki?
Bugün ada vardı.
Fotoğraf lan.
Czy byłeś na wyspie? Ja!
Wow.
Y, prezydent!
Ben de orada.
Prezydent!
Very nice.
Prezydent!
Very nice, president.
Ja!
Yes.
Yeah.
Super, Superman.
Super. Superman.
No, yes.
Çok güzel oldu vallahi. Helal olsun. Helal olsun. Şunu ne de ben sikeyim ya.
Czy możemy zrobić sobie wspólne... Yes!
Oczywiście.
Yes! Yes!
Hepimiz geçelim buraya fotoğraf çekelim hadi.
Moment.
Hadi.
Czy zdjęcie wspólne? No, no i you can. You can.
Evet, yes.
You can.
You can. Siz no, no smoking.
No. No. No.
Oh, iyi. Perfect.
To słabo, trochę musielibyście z tej strony, żeby was było widać, to z tej...
To ty musisz... Aha, dobra, bo to
Zrobimy światło, już.
O, jest, świat... jest światło, jest, jest światło.
Zobacz to, nie ma, nie ma mocy, tak. Także pozdrawiamy z Giresun.
My też. Nasz kamyczek podróżny. O kurcze, jakie schody, puść mnie. A pasażerowie muszą sobie sami przejść którędy indziej. A dzień dobry! Mamy Batumi, Gruzja.